Siemanko, witam wszystkich w kolejnym odcinku serii Panzar i razem ze mną dzisiaj jest Wojtek.
Cześć.
I zmieniłem sobie czempiona na Koksa. Na wielką klatę, ma taką klatę jak ja.
Na orgię.
Na orgię, tak, on ma taką klatę jak ja. I mam nick Kocur, bo jestem Kocur.
Przez 9R.
I mam drugi level i
Z drum and bassem będzie mi się grało lepiej. W tle.
Okej.
O, jak szybko.
Siocial. Co masz na obrazku?
Ej, nie. Stay in touch with friends during combat. Press the C to access community chat.
Ja mam tego małego jednego, jak piję kurwa wino z robotem.
A ja mam tego.
O!
Ogra z piórami na czole.
Patrzcie jaki... Otwierać to!
O, co to jest? Ty!
Ogier.
Ej, nigdy nie grałem na czymś takim.
No też nie. To same ogry są.
Czekaj.
Patrz jaka buła w ryj.
Gościu ma łuk. Jak się wyjmuje łuk w tej grze? Nie wiem.
Dupą.
Właśnie nie.
Spróbuj.
Próbowałem.
Ile orgów tu jest? Patrz, on kamieniami rzuca.
Ej, w ogóle jaka kozacka mapa! Tylko Holender, nie wiem jak... O, jest, mam łuk, jest!
Słyszysz karetkę?
Tak. O, dostałem.
Jadą po naszych przeciwników.
Ej, zginąłem, a jest kurna ten. Próbna walka.
To ty?
Lol. Nie wiem, leżałem.
To ty.
Czekaj, muszę zobaczyć jeszcze raz, jak ja zmieniłem broń.
O.
Patrz. Gdzie jesteś? Tutaj, kocur. <laughs> Zobacz. Jezu, ścięło, halo. O, już żyję, dobra. Jezu, jak to mało dealuje damage'a. Chyba że o.
Lecę po tą świnię, co tu rzuca.
Ej, trochę to jednak dealuje. O, co się dzieje?
Goddammit.
O, szalone!
Nie rozumiem, jestem na dole. Ej, ich więcej! Ej!
Łuk, nie? Ale to dealuje 11 damage.
What the fuck? Ej, tam na dole lawa, jak to się podnosi, to jest lawa i robi psz, psz.
Właśnie widzę. Ej, co jak to, ale mapa jest kozacka.
Co jak co, ale zjarałem se dupsko.
No i kurna, ten łuk dealuje 16 damage'a, to ja idę bić kurwa z miecza.
O, o, o!
No, z miecza od razu 600.
Ten na działkach trwają.
Dobra, zabiłem tanka.
O, o!
Biją go i zabili.
Wykoksałem mu w japę.
Ej, tutaj trzeba te działka kurwa ten zdjąć, one są bardzo przyjemne. Czemu brama jest tu? Kurwa.
Idę mu z sandała wyjebie.
Ja tam widzę jakąś czarodziejkę, którą chętnie bym...
Czemu nie rozwaliłem mu tego działka? Przecież je biłem. Kolej się popsuł działko.
Ależ asasyn ze mnie. Na plecach celowała ci ta gościówka.
Tylko mnie nie ma, bo nie żyje.
A, ty leżysz tutaj? Tak, kurwa.
Kocur.
Dobra, zabiłem go.
O! One tam dealują.
Ło!
O. Szybko, szybko. O.
Biłem trochę wina.
Szybko, widzę je, widzę je. To są moje laski.
O, gonią mnie. Jezus, co tu się dzieje? Umarłem.
Chodź tu! Zostaw ją! To moja dupa. Masz pizdę, do lochu.
Działka fajna.
No, uciekaj. O.
Widzę, jak parowałeś. Ile w ogóle bijesz, jak robisz power ataka?
Po 1000.
Kurwa, to dużo.
I oni jakąś tarczę sobie odpalili. Ej, szybko, szybko! U. Szybko tutaj.
Nine. Nie, wypiłem w ogóle winiacza, mimo że miałem full HP.
Pij pies.
Dobra, zabiłem tipa.
Jaka mapa szalona.
My jesteśmy czerwoni. Zaraz zginę. Wiedziałem, ale zadałem przynajmniej 1200 obrażeń.
O, ja 1100 robię z tego pół. O. Uciekać.
Dobra, ja już biegnę. No mamy healera w teamie, to dobrze. Tam jest czarodziejka, którą idę zabić.
Zabiję cię, maślaku. Ej, zabił mnie!
Właśnie widziałem.
Zabij go, Wojtek.
Nie!
Głupi Wojtek. Nie zabił.
Dobra, zabiję.
Nie zabijesz.
No i wypił pota i bije mnie dwóch. A!
Ja to wszystko kręcę. Będziesz sławny.
Aha, i co?
Może kogoś zabił, co?
Wino wyzerował i jestem gotowy. Dobra, wygrywamy.
Ile jest?
Nie, my jesteśmy tak, czerwoni. 213 do 150.
Szybko trzeba działka rozjebać, lecę.
Szybko, a Jezus, nie zdążyłem winiacza wypić.
Zwijamy pierogi, ziomek.
No dobra. Czas się wpierdzielić w sam środek walki. Idę ich sflankować.
<laughs> Szmat.
W ogóle damage plus 5. Nie wiem skąd.
O, to się podnosi. Teraz ja tu stoję. Umieracie! Bo macie gacie po tacie.
Tak jest!
Dobrze, Wojtek. Wjeżdżamy tam dalej.
Jezu! <laughs>
Dostał w cymbał.
Uważaj, bo to bucha. Jezus, z czegoś oberwałem za całe życie. Nie wiem z czego.
Tego pisiora wyciągnąłem.
Się nie wiem.
Ale ja wiem.
O, tak dziwnie, taki pip, pip.
<laughs>
Chyba na Skype ktoś próbuje się do mnie dodzwonić. Nie mam niestety czasu.
Ja ostatnio jak grałem w Lola, to babcia do mnie dzwoniła.
Moja?
Nie wiem. Mi się wydawało, że moja.
Tak. O shit, a! Zasunął mi w ogóle za...
Co? Walka ogrów? Frajerze? To ja se stąd idę, bo...
O, healer, healer mnie leczy, jak dobrze. Healuj mnie. Dobrze. Ej, plecy masz.
No, od urodzenia, jakby nie patrzeć.
Dobrze.
Silnij mnie, Marcin.
Mnie też by się przydało healnąć. O, dobra. O! Dobra.
Trzeba przejąć środek, nie?
Ej, te sorkery to dobre są.
Ale co?
Widziałeś, jak rzuciła tymi kulkami, to wszyscy zginęli, wszyscy. No i ja dostałem teraz z kulki i ja prawie zginąłem.
Szmato.
Dobra, rozwaliłem mu ten.
I o co tu chodzi, ty? Milion ogrów na osiedlu. Oho, w dwa ogry. Zgwałcili mnie.
O! Pić pota. Dobrze.
Pić pota.
Pić następnego pota. Dobrze.
Lecą! Bomby, bomby.
O! Jezus, zeskoczyłem z tego. Ej, co się stało, jak ja tutaj teraz jestem na D?
Spalisz się, ta lawa, uciekaj!
<laughs> Tak.
Spaliłeś się na pewno.
Bo jakiś ziomek z mojego teamu tam wybiegł na sam środek, to myślałem, że tutaj przetrwam, tylko nie mogę na środek tą dziurę wstawać, ale...
Lecę naokoło. Tu macie frajernie, po prawej, po prawej go.
O! O!
Ole mu wytargałem po ryju, ty.
Dobrze. Ja też. Ej, tu jest czarodziejka.
Umarłem. Umrzyłem sobie.
Stoją i tankują.
A, zginąłem. Kurwa.
Ile jest?
333 do 337 dla przeciwnika.
O ja, to przejmujemy to szybko. Dawaj na czar.
No już jest remis. O, oni tu są! Dobra, zabiłem go. Ja trochę...
Ja pierdolę, ale oni z tych działek napierdalają, ty.
O, ja muszę iść tam i je wszystkie zabić, bo to zbyt boli. Żółte to jest tank, czy co to jest żółte, kurna, ta ikonka? Bo ty masz... Gdzie ty jesteś w ogóle? Kocur, aha, tą czerwoną.
To o to chodzi, że jesteś maślanką.
Muszę pomóc mojemu kumplowi. Dobrze.
Jojole! Ej, moja morda się obsuwa. Ej, ta gra jest zbugowana.
Zabiję dwóch naraz.
Patrz! Jestem latającym ogrem.
Gdzie?
No i tam pod tym.
A, tu.
Widziałeś?
<laughs> Tak. O nie, on tu się buduje! Buduje działko. Zabić mu je. Dobra, rozwaliłem działko i jego. Więc... A nie, jego nie! Fuck! Zaraz umrę. Dobra, umarłem. No ale zabiłem działko. I dwie czarodziejki.
Czarodziejka to mnie zaraz zabije. Ha, schowam się.
Dobra, przegrywamy 40-60 punktami, więc... Trzeba to przejąć, zwłaszcza że gramy do 500, a oni mają 430.
Olej, wyrżnąłem w cymbał. Pindolem. Frajerze, nie będziesz takich rzeczy budował.
Fuck. Dobra, zabiłem go. Jezu, gościu się jak zlagował.
Szmato.
Honamida.
Uciekamy. <laughs> Czekaj, bo tu się bije z czarodziejkami jakimiś.
Ja tu biorę na klatę tanka.
Ła, ale te pułapki jego dużo biją.
No. Dobra, my tu jesteśmy na midzie, mamy healera, więc nie jest źle.
Jak tak?
Kurna, gościu to mnie pruje z tego. Z działka ustawił tutaj tak w sposób dosyć cwany. Shit. Dobra. Właśnie o tym działku mówię. Weź się rozwal.
Próbuję, tylko musiałem pota zajebać.
Tu jest na górze ta. Oła. Zginąłem. Nie, aha, dobra. Myślałem, że zginąłem, a to się podnosiło.
Olem wjadę na chatę.
Też.
Dawaj, Wojtek.
Party you lose, no jak?
Jak? Czemu?
Ale wiesz, że dostaliśmy ogrom punktów za chyba im wjazd na chatę.
Za bycie kozakiem?
Dobra, ja mam 13-9 staty, ty masz staty 8-8.
O, jesteś łosiem. <laughs>
13-9. Nie mam rymu. Dobra.
Ile to minut już to nagranie ma?
Nie wiem.
Ja też nie.
To dawaj jeszcze jedną po prostu zagramy i ten.
15 minut. Nie, to starczy.
Dobra.
To... Nagram wam jeszcze jeden. To ogólnie był razem ze mną Wojtek.
Dobra. Cześć.
I napierdalaliśmy salta. Dostaliśmy w pierdol. Cześć.
Nara.